Cały ciał, wszystko miał,
A gdzie są brawa? Proszę, brawa dla Zuzi! Proszę Państwa, to jedyny mini koncert w swoim rodzaju w dniu dzisiejszym. Wszyscy zadowoleni i następnym razem wszyscy przychodzą i kici, kici, miał. Żeby nie przedłużać, możemy startować sto metrów. Ja poproszę kogoś w zielonej koszulce o rękę do góry. Nie widzę, czy możemy startować. Nie widać stąd. Brawo dla naszych pierwszych rowerzystów. I uwaga! Jak maluchy są gotowe, możemy startować. Prosimy uważać na trasie. Media widzę przygotowane, kamery w ruch, aparaty w ruch. I wystartowali. Bieg. Biegnie pan Patryk, przed, przed nimi ucieka. Mówi, wszyscy chcą, chcą nic dogonić, na razie na prowadzeniu bardzo dobrze, ale widzę, ktoś tam trzyma bidon. Myślę, że na sto metrów nie będzie potrzebny. Ale widzimy, tak, bijemy brawa wszystkim, pomagamy wszystkim. Już się ustawiają zawodnicy na dwieście metrów, bo za chwilę przybiegną ci najstarsi. Meta zapełniona. Zobaczymy, jak tam skoczy na wszystkich.
A mamy czas, bo tam, tam są rozdawane nagrody. dwieście metrów to jest łuk i prosta. A przy okazji odrobina korepetycji. Stadion lekkoatletyczny ma czterysta metrów, każda prosta sto, każdy łuk sto. Nie musimy tego wiedzieć, ale jest okazja dzisiaj zapoznać się z przepisami.
Macie zabieg, biegacie dla Zuzi, ona tu dla was zaśpiewała, a wy dla niej teraz pobiegniecie. Ta grochówka, jeżeli ktoś ma problemy z podjęciem decyzji, wystartowali, wystartowali, proszę zobaczyć, stawka rozciągnięta, tu już część trzeci na prowadzeniu, zawodnik w pomarańczowej koszulce na miejscu pierwszym, no czyżby to był zawodnik z Holandii, sądząc po barwach narodowych, przypuszczam, że jednak nie, ale się ścigają z niebieskim, proszę Państwa, ale dziewczynki nie odpuszczają, Marysia natomiast dogania chłopców i będzie druga.
Kobiet ma
Widzimy ściganie na kolejnych metrach. Proszę zobaczyć, jak zawodnicy na końcu jeszcze wyprzedzają niektórych. Bardzo dobrze, brawo. Pamiętajcie, chodzi o zabawę. A na końcu przedstawiciela żółta, w pięknej, żółtej bluzce. Brawo dla niej, można dojść, taka jest możliwość.
Ustawiamy się na odbieramy
Jest nagrody. Proszę zobaczyć, jaki ciekawy dron. Dziewczynka jeszcze nie jest na mecie, ale jednak się obejrzała, popatrzyła, a tam pewnie kamera kręci,
Uwagi, podczas Szkoła imieniem Mikołaja Kopernika w Lubawie. Mamy panią Beatę, przedstawicielkę. Tu jest prezent dla Zuzi, to są zebrane finanse. Ja przekażę pani Beacie, pani Beata przekazała to mnie, proszę przekazać to mamie lub Zuzi na ich ręce, ja jestem tylko pośrednikiem. Wielkie brawa dla uczniów Szkoły Podstawowej imienia Mikołaja Kopernika w Lubawie oraz nauczycieli i dyrekcji. Wielkie brawa. Mamy ostatni bieg w kategorii y, dzieci. To są dzieci powyżej dziesięciu lat. Zapraszamy. Lubawski Klub Rajdowy przekazuje czapkę Michelin. To jest czapka rajdu.
Jeszcze miesiąc nie zdążyłem przewrócić.
Jeszcze można jeździć, zapraszamy. Proszę Państwa, ja dzisiaj jestem zajęty, ale ja się do nich pewnie kiedyś zgłoszę i sam się chętnie takim autem przyjadę, oczywiście nie za kierownicą, bo nie wiadomo, co bym zrobił. Uwaga, czterystometrowcy biegną. Mamy zawodników już pierwszy na mecie. Widzimy zmęczenie większe niż u młodszych, ale przypominam, chodzi o zabawę i podzielenie się swoim sercem.
I zaplanowane, że otrzymują nagrodę.
Widzę podziękowania. Czy ja mogę przeczytać? Mam tutaj młodą zawodniczkę, akurat ją znam dosyć dobrze. Ja przeczytam. Dzieci otrzymują dyplom. Lubawa kocha biegać. Podziękowanie. Dziękujemy za udział w treningu charytatywnym dla Zuzi Koneckiej oraz okazaną dobroć i życzliwość. Lubawa kocha biegać. Lubawa zero trzeci zero szósty dwa tysiące szesnasty rok. Proszę Państwa, kto ma taki dyplom, z dumą może go powiesić na ścianie. Może najważniejszy dyplom w życiu. Jak słyszymy, to nie rowerzyści, ale oni też się pojawiają na stadionie. Zajechali tam. Czy będzie jeszcze runda honorowa? Brawo dla rowerzystów! Brawo, runda honorowa! Tak jak kiedyś na wyścigu pokoju przesławnym. Jeżeli chcecie zobaczyć rowerzystów, ale im my się będziemy więcej uśmiechali.
Ważne, żeby czasami ktoś się do nas uśmiechnął.
Brawo dla rowerzystów! Runda honorowa, mamy przed trybuną. I my będziemy tego uśmiechu dla ludzi mieli więcej, tym oni będą mieli go dla nas. Pamiętajcie, wszystko to, co zrobimy dla innych, wróci do nas. Brawo, brawo dla rowerzystów wszystkich! Tych, co do nas machają, tych, co nie machają, tych, co mają reklamówki w torbie, a dzieci na bagażniku, tych, co popijają wodę, tych, co jedzą kanapki, tak, tych, co machają prawą ręką, lewą ręką, tych, co jadą parami, tych, co zamykają stawkę i mają pełną torbę kanapek, jakby ktoś osłabł prawdopodobnie.
Kto dojechał do mety? Porusza się w rytm muzyki, żeby było nam weselej. Dziękujemy również rodzicom, którzy zechcieli też przyprowadzić swoje pociechy. Rowerzyści odbierają nagrody, zjeżdżają kolejni rowerzyści, im się też należą brawa. Proszę gorące brawa.
Zapraszamy do stanowiska komentatora, a później będziemy wołali córkę, która w tej chwili biegnie za rękę z panią na trasie. Słyszymy, że nawet dzwonki mają. Brawo, dzwonią wszyscy! Dzwonią rowery, będzie weselej. I mamy... O, pięknie, dzwonią wszyscy! Panie Pawle, dzwonimy, dzwonimy! Proszę bardzo, jeszcze mamy coś nowego. Nie rozglądać się, to nie Mikołaj. To nie Mikołaj, ale każdy dzisiaj otrzymuje prezent. Najważniejszym prezentem jest radość, którą daliśmy innym, oraz odrobinę zdrowia, którą w czasie ruchu sportowego. Ja nie wiedziałem, że mamy tyle rowerów. Może w Lubawie jest więcej rowerów niż w całej Holandii tak naprawdę. Oczywiście żartuję. Holandia to kraj, w którym jest chyba najwięcej rowerów. Ja nie wiem, czy oni jeżdżą w kółko, czy jeszcze jadą, tylu ich jest. Nie wiem, czy ktoś te rowery liczył dzisiaj, widzę, rodziny jadą bardzo fajnie. Bardzo fajnie, taka miła wycieczka, jak mówiłem. Pogoda idealna do przeprowadzenia takiej imprezy, do udziału w takiej imprezie. Jak zacząłem mówić, pewnie biegacze by się nie ucieszyli, gdyby w taką pogodę mieli biegać maraton lub półmaraton. Woleli pewnie osiemnaście dziewiętnaście stopni. Machają, machają do nas, machamy do nich! Machamy do rowerzystów, kto ma dzwonek, dzwoni! Dzwonią rowerzyści! My im bijemy brawo, oni dzwonią do nas. Oczywiście nie trzeba odbierać, informacja dochodzi sama.
Mamy kolejnych dzwoniących rowerzystów. Puszczają nam buźki, proszę zobaczyć, tak. Proszę zobaczyć, niektórzy pedałują do tyłu, jadą do przodu.
Prosimy o zrobienie miejsca. Pani z flagą jedzie. Wiem, kto to jest. Pani Fafińska, proszę do nas pomachać. Pani Fafińska do nas macha. Pojawiła się na stadionie również pani Fafińska, medalistka olimpijskiego.
Jeżeli
Podnosi to rangę tej imprezy. Przypomnę, to ma Jacka Fafińskiego, medalistę olimpijskiego. A tam mamy grupę biegaczy, blisko meta i zew walki się odzywa. Proszę Państwa, ja dawno nie widziałem tyle ludzi na imprezie, może tylko na Bożym Ciele było więcej. Ale zapraszam przy okazji Państwa na wszystkie imprezy, które organizują kluby i przy współpracy O S I R-u w Lubawie.
już jest pani przed stanowiskiem komentatora na dole i przed trybuną główną, tak się to nazywa, i będzie przyjmowała jeszcze opłaty i wydawała losy.
Brawo, brawo dla pierwszych, dla kolejnych biegaczy, ale widzimy przedstawicieli różnych klubów, biegają sobie razem, pewnie ten kto wygrał i tak będzie musiał piwo postawić.
A mamy ściga.
Bo to za zwycięstwo jest, nie? A nie zwycięzca odbiera, ścigają się młodszy czy starszy.
Brawo, widzimy, młody. On starszy ma zawsze lepiej, nie? Sobie ja już biegałem, dzisiaj możesz wygrywać. Oczywiście wszyscy dzisiaj zwyciężamy, a głównym zwycięstwem jest Zuzia. Zuzia, pomacha jeszcze raz do wszystkich. Zuzia macha uśmiechnięta. Mam nadzieję, że jej za bardzo nie zmęczymy. Są tu krzesełka, można usiąść. Brawa dla kolejnych zawodników biegających ze służby medycznej.
Jeżeli mamy kogoś...
Zapraszamy do stanowiska komentatora. Prosimy kogoś do stanowiska komentatora. Pani Krawczewicz, to też prosimy, jeżeli wygrała, do stanowiska komentatora. Proszę, tu grupa zwarta. Widać, że oni biegają razem, nie pierwszy raz. Sprawia im to przyjemność. Machają do nas, brawo dla nich. Dla wszystkich brawo. Oczywiście najprzyjemniejsze tempo to jest takie, jak mówiłem, tempo konwersacyjne, że można sobie porozmawiać.
Na dystans, nie wiem, proszę się ktoś. Brawa! No prosimy o wielkie brawa!
Tak, ręce na mecie, każdy ma prawo dzisiaj podnieść, każdy jest zwycięzcą. A pamiętajcie, jaki jest cel dzisiejszej imprezy. I pewnie łezka się zakręciła, do dzisiaj się kręci, prawda? Pani do nas macha. Panią widzimy bardzo często, zawsze uśmiechnięta.
Nagroda i kolejna grupa. Witamy kolejną grupę biegaczy. Brawo dla nich!
Widzę stąd. Machamy we wszystkich kierunkach, ścigają, a za nimi młody mężczyzna w zielonej koszulce. Brawo dla wszystkich, bijemy brawa, pomagamy, nagradzamy. A słychać za stadionem.
Przeprowadzamy licytację.
Kolejna przyjaźń. Kto pobiegł, zapraszamy do tego, żeby się pożywił. Ale to nie wszyscy mogą jeść jeszcze, bo nie przebiegli mety. Proszę bardzo, w kasku pomaga. Od razu łatwiej, prawda? Dziecko przybiegło, pomaga. Kolejni biegacze przed nami, prosimy trener o brawa.
Trudno, ale mężczyzna chwilę wytrzyma. Wytrzymasz jeszcze chwilkę? A siostra, gdzie ty zwiałaś? Gdzie to jest siostrzyczka? Gdzie ona uciekła? Pewnie gdzieś tam pomaga.
Proszę bardzo, proszę, cóż za przyspieszenie.
Cóż za
Ale jaka radość. Proszę bardzo. Mamy kolejnych biegaczy. A tam młodzież chyba było za mało, biega jeszcze sobie.
Co tam się dzieje na trasie? Będziemy przekazywali takie informacje.
Pewnie młodzież, y, uczestnicy są y, zainteresowani tym, co się dzieje na trasie, jak daleko mamy jeszcze chociażby. A ja przypominam, za stadionem, za moimi plecami można...
Mieliśmy mini, mini wypadek, ale już w ramionach mamy, na pewno wszystko będzie dobrze. Już jest lepiej, proszę bardzo.
No, czasami no...
Jadę samochodem, patrzę w lusterko, pani Grażyna z lewej strony mnie wyprzedza. Tak sobie panie dżentelmen, panią Grażynę, przewróciliśmy na mecie.
Więc zapewne wcześniej, że to jest ostatnia osoba, że zamykamy biegi. A teraz chwila muzyki, troszkę głośniej. Można podejść do góry przy stanowisku speakera. Ja się spytam Zuzi, czy jej się w ogóle podoba dzisiejsza impreza.
Że tak, że no, podoba się, fajnie, nie?
Witamy panią, panią Fafińską, przyszła zobaczyć Zuzię.
Da się?
dziewięćdziesiąty szósty rok, Atlanta. Tak. A my dzisiaj mamy w kategorii dziewięćdziesiąt, która później została zmieniona. Niestety. Także. A my tu mamy swoich młodych, może przyszłych olimpijczyków.
Mężykowskiego.
Najważniejsze
Domyślam się, że chodzi o Henryka Mężykowskiego. Tak, zgadza się, że tak. Mały koncert życzeń się zaczyna. Bardzo fajnie. Pozdrawiamy, bardzo miły gest. Panie Henryku, pozdrawiamy. Gdziekolwiek pan w tej chwili jest.
z trasy, a ja powoli będę Państwa zapraszał do licytacji. Za chwilę rozpoczynamy licytację. Jaki jest czas? Widzę córka na rowerze, mama pieszo, bardzo dobrze.
Pamiętając,
Mama też dostała dyplom? Pani Empel, czy pani dostała dyplom? Czy to dyplom córki?
komuś się włączył alarm.
No ciekawe, chcieli ukraść wóz strażacki. Prosimy strażaków, włączył się alarm. Chyba ktoś pomylił samochody.
Na tej fladze yy, gratulujemy bardzo. Jest to taki symbol, naprawdę wielki gest.
Machamy do Was, proszę Państwa, z drugiej strony.
Dziękujemy bardzo.
Możemy już machać flagą. Informuję serdecznie, za dziesięć minut zapraszamy przed trybunę główną i rozpoczynamy licytację. Mamy dwie szafki naprawdę niemałej wartości finansowej z drzewa.